Świętokrzyskim mogliśmy przeżywać no, niespotykane emocje. Okazało się, że zakończone niezwykłym happy endem, a o tym za chwilę. Pozwólcie Państwo, że przywitam mojego szefa, szefa szefów, czyli szefa marszałka, przewodniczącego naszego lokalnego parlamentu, pana Tadeusza Kowalczyka. Witam współorganizatora, organizatora bezpośredniego Olimpiady, Świętokrzyską Radę Związków Sportowych reprezentuje pan przewodniczący prezes Włodzimierz Stobiecki. Trzech tygodni od dwudziestego siódmego kwietnia do dziesiątego maja, kiedy mogliśmy zakończyć tą olimpiadę w Ostrowcu Świętokrzyskim, gdzie wszyscy rozgrywają tą dyscyplinę, niestety bardzo niszową, kręglarstwo klasyczne, tam w Tomaszowie Mazowieckim rozgrywaliśmy tą, tą dyscyplinę. Natomiast wszystkie pozostałe dyscypliny odbywały się na terenie naszego regionu. W tym miejscu oczywiście z organizatorami bezpośrednimi zrobimy jeszcze kolejne spotkanie, już bezpośrednio także z samorządowcami, z prezesami związków sportowych, z działaczami, bez których nie udałoby się zorganizować tej olimpiady.